Muszę przyznać, że bycie laureatką konkursu Gazety Wyborczej, który już ma swoją dziewiątą edycję, Kobieta na medal, i znalezienie się wśród dziesięciu lublinianek wyróżnionych tym tytułem, to jest dla mnie ogromny zaszczyt i ogromne wyróżnienie, ale też taki bodziec zawodowy, który daje taki, taki moment na zastanowienie się, że kurczę, inni też widzą, co ja robię i to wszystko jakoś przez nich jest docenione i docenione takim pierwszym w moim życiu medalem osobistym skierowanym dla mnie, więc tym bardziej wyróżnienie ogromne i radość wielka. Bardzo się cieszę, że znalazłam się w gronie tak wybitnych laureatek, jak między innymi jedna z również nagrodzonych w tym roku tym, tym zaszczytnym tytułem, pani prorektor profesor Dorota Kołodyńska. To bardzo miłe być w tym gronie, tam są też inne i społeczniczki, i kobiety kultury, i działaczki, więc jest to faktycznie bardzo, bardzo takie miłe wyróżnienie i takie budujące. Budujące, że, że ta, no, codzienny trud, bo to nie ukrywajmy, jednak jest trud. Bycie na stanowisku kierowniczym zawsze wiąże się z takimi wyzwaniami dnia codziennego i niepewnością podejmowanych decyzji, więc w momencie, kiedy jesteśmy wynagradzani za naszą pracę takimi, takimi szczególnymi uznaniem, takiego rodzaju uznaniem, to faktycznie taka łezka wokół się kręci i poczucie, że, że swoją misję wypełnia się dobrze.
Bardzo się cieszę i gratuluję nagrodzonym paniom, że po raz kolejny dostrzegli wyborcy tę aktywność akademicką kobiet związanych z Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej. Na ręce pań w imieniu całego kolegium rektorskiego składam serdeczne gratulacje. Trzymam kciuki za ich dalszą aktywność.